Witam was wszystkich w kolejnym już odcinku. Jak się nie mylę, to jest to 12. Dawno odcinka nie było, gdyż ostatnio przy budowie tej nowej dzielnicy, tak jak się spodziewacie, zaś dostałem crasha. Przy wyłączaniu, bo tam kliknąłem Alt-Taba, coś tam sobie zacząłem robić, chciałem wrócić sobie do gry i już niestety nie byłem w stanie. Gra tak jakby chodziła, no ale ja nie mogę nic z tym zrobić. Więc musiałem po prostu wyłączyć komputer i zrobić wszystko jeszcze raz. I nie podoba mi się... Dlaczego tu jest korek? Dobra, zrobimy coś takiego. Będziemy musieli to odrobinę zmniejszyć. I zrobimy tak. Drogi. Niech to będzie trzypasmówka w tym kierunku. I oni sobie będą tu wjeżdżać i tam. A ci będą wyjeżdżać tędy. Tu damy sobie coś takiego. I tu już niech wyjeżdżają. I tu się zrobi rondo. Tą drogę usunę. Dzięki temu mogę sobie tutaj pozwolić na poprzesuwanie tego wszystkiego. O. Nie, tu jednak nie. <laughs> To chciałem rondo zrobić, nie ukrywam. Dobra. No i super, teraz powinno być już git. Zaraz tutaj oni się powinni już ogarnąć z tym. Tu zaraz będziemy rozwijać dalszą część naszej dzielnicy. Czemu nagle mam 20 FPS-ów? No cóż, może tak powinno teraz być. Drzewka nam się tutaj już rosną i to już coraz lepiej wygląda. To mi się bardzo podoba.
I chyba coś zaraz będziemy musieli z podatkami niestety porobić. Bo cały czas mam popyt na strefy komercyjne, ale jak widzicie, w strefach komercyjnych brakuje pracowników i tak dalej. No dobra.
We interrupt this program to bring you a special news bulletin.
To mnie zdziwiło. Jeszcze pożar.
The Fire and Rescue Service reports that fires are currently spreading in the nearby forest.
Tornado na szczęście idzie w drugą stronę. Więc to mnie cieszy.
The billowing clouds of smoke pose a serious health risk to anyone nearby.
A, i przy odbudowie, bo tak jak mówiłem o tych samolotach, że tam trzeba te trasy porobić, to
At this time, all citizens in the affected area are instructed to immediately move to a safe distance until the situation is under control.
w transporcie wodnym te trasy też trzeba porobić. I ja na razie mam tylko wykupione, że tak to powiem, na... Tu do towarowych bym potrzebował coś. Aha. Czekajcie. Nie udało się znaleźć ścieżki. A tu się da. Dobra. Zrobimy tak jeszcze, że wykupię te dwa tereny. O, akurat wbiliśmy już 14 poziom naszego miasta. Bardzo się cieszę. I dodamy tutaj kanał dodatkowo. Może to dzięki temu coś się zmieni. Nie udało się znaleźć ścieżki. No tu niby mogę, dlaczego? Dobra, zrobimy tak. Tu. I tu. I tu. I tu. I tu. Tak? No tam, tam, tam. Nie. Stop. Teraz trzeba usunąć. Trasa morska. Tylko nie wiem, czy to nie jest przypadkiem na tak. Brak tras do wyświetlenia. A nie, jest jedna. Dobra, ale i tak ją usunę, bo chciałem coś zobaczyć. O tu, tu i tu. I to jest jedno, tak? I tu. No i nie da się. Dobra, zrobimy coś takiego. Niestety. Trzeba troszeczkę pieniążków wydać, ale zrobimy to, mam nadzieję. No i teraz. Cyk. Patrzcie, no nie udało się znaleźć. Tu.
Dobra, tu i tu. Dobra. Nieważne, niech to tak będzie. Coś tu mogę jeszcze dodać? Dźwigi towarowe. Chyba będzie szybciej ładować po prostu. I magazyny. A, niech będzie. I port jeszcze. Terminal tranzytowy. Dworzec autobus zintegrowany z postojem taksówek, który może... Dodatkowa przystań. No nie, dodatkowej przystani nie robimy. Transport publiczny. No dobra, są to autobusy. Tylko nie ma tutaj przystanku autobusowego. Zaraz to naprawimy. Dobra. Subcio, fajnie. Jakieś domki trzeba poniszczyć. Rezydencja geniusza malarstwa. Zaraz ją będziemy mogli sobie wybudować na spokojnie, mam nadzieję. To było tu, charakterystyczny budynek, tak. Może tutaj gdzieś tak na tej wysepce. Fajnie się to będzie... <clears throat> Jezus, przepraszam. Fajnie się to będzie prezentować. Tu dalej korek. Tej drogi praktycznie nikt nie używa. Pojedynczy samochód, co mi się bardzo nie podoba. Jakim cudem tu się korek może... Aha, oni pas zmienili, debile. Dobra. <laughs> Nie, bo te rondo już widzę, że nie pełni takiej funkcji, jak ja chciałem więcej. Więc zrobimy normalnie autostradę trzypasmową. I zrobiłbym to coś w taki sposób, że tutaj coś takiego, takie rozwidlenie i tu byśmy zamienili drogę na autostradę dalej. Dobra. Zrobimy to odrobinkę ładniej. Dobra.
Damy tak, na komercję damy 13%, żeby popyt tak nie rósł. I mieszkalne dam na 0. I biurowce też dam na 0. Żeby to szybciej zaczęło rosnąć. Przemysł dam też na 12.
A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions.
Powinno to pomóc.
Please exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until conditions improve. This has been a local public service announcement.
You're listening to Second Moon, the station for the cultural sophisticate who doesn't fear extending their ears to the more challenging sphere of the classical genre.
Tu mam 90 stopni.
Let us move now from the musical page to the literary. Here we have some perfectly anguishing correspondence from a listener. My dear Professor Hornbuckle, <laughs> whereas I make no apology for my erudite, modesty demands that I prevaricate against the title.
On jest dalej dzieckiem?
I am but a humble devotee of the form, and all my expertise derives merely from a life devoted to the gentle arts.
Okej.
Though I do thank you for the honor.
No dobra.
But I digest to continue. Professor Hornbuckle, as a traveler from my homeland, I long to hear a tune that speaks to the anguish of my low, weary soul.
Jak wygląda nasza produkcja?
There now, my fellow, chin up, as it were.
<laughs> Wszystko na minus praktycznie. Super, to się cieszę.
No need to wallow in self.
Tu mamy no też żyzne gleby.
Leave that to those poet chaps, eh? Here's a tune just for you, and I do hope it provides your aching spirit some modest caffeination.
Jeszcze raz surowce.
Industry in the region is on the rise, and when business is doing well, that floats our boats.
Tu byśmy ropę mogli rozbudować. Tu zbudować taki mostek.
There's no sinking this boat, Glenda.
I
We're live, and we're getting reports about a traffic accident somewhere in the city.
coś takiego zrobić.
Road maintenance services have already been dispatched, and traffic flow should return to normal.
Tu niby też. A najpierw byśmy zrobili tutaj.
But if you're planning a quick trip out, you might want to wait a little while until everything clears up.
If you're in it, you already know about it. No use reminding you. Meanwhile, expect delays and drive safe.
Weźmiemy tą średnią drogę czteropasmową. Zrobimy taki leciutki zakręt. Dobra, niech to będzie tak.
I taką jedną drogę wybudujmy. I tam po drugiej stronie już coś było, tak? Tu kawałeczek. To chyba nawet na jedną firmę to zrobimy coś takiego, że po prostu damy tą jedną drogę. Prostą bym chciał. Dobra. Tu damy nasze fabryki, znaczy fabryki, pole wydobywcze do nafty. Mam nadzieję, że będziemy mieli z tym spokój przynajmniej. A i co z tą serią z FIFA, bo tak szczerze wam powiem. No nie wiem, nie wygląda to za dobrze. Problemy z dźwiękiem, czy tam coś. Ja też zapomniałem ściszyć muzyki. To jest akurat moja wina. No ale jakby to wam powiedzieć. No tak średnio mi się to prowadzi. Myślałem, że to jakoś lepiej pójdzie. Mi się podobał ten transfer, ale później już tak... Ja też nie wiem, co wam zbytnio pokazywać, czy jak to ma to wyglądać. Czy po prostu mam pokazać wszystko, jak ja to robię, czy na przykład tylko jakieś najważniejsze mecze, czy skrót po prostu przesymulować cały sezon, robić transfery, pokazać statystyki i tyle, nie? I tak sobie powoli będziemy to rozwijać. Może spróbuję jeszcze w tym tygodniu zrobić coś takiego, że po prostu przesymuluję do końca sezonu. Jedynie ja sobie będę grał puchary, czy tam coś, żeby po prostu wygrać ten puchar Niemiec. Tornado się zrespiło. Ale dobrze, że nie u mnie w mieście. I po prostu coś takiego bym zrobił. A na razie myślę, że po prostu skupię się na Cities Skylines. Chciałem powiedzieć SimCity, nie wiem czemu. Skupię się na Cities Skylines i skupię się na Frostpunku, korzystając z tego, że za miesiąc jest no trochę więcej niż miesiąc, ale jest po prostu premiera drugiej części, którą ja też mam. Od razu będę kupował i od razu też ją nagram. Bo ta akurat gra jest świetna, kocham takie city buildery. W szczególności w takim klimacie post-apo.
No to mi się to, no podoba mi się to bardzo po prostu. I wydaje mi się, że też wam się powinno to spodobać, dlatego chcę nagrać pierwszą część, żeby przypominać co i jak. I żeby też się nie móc doczekać na drugą <laughs> część, no. Widziałem, że no będzie fajna ta część na 100%. Więc to mi się bardzo podoba. No a tam FIFA to tak, no... Zobaczymy, o. Zobaczymy, kiedy będę mieć czas, tak rzeczywiście, że będę mieć też chęć, bo jak ja mam to
We interrupt this program to bring you a special news bulletin.
The Fire and Rescue Service reports that fires are currently spreading in the nearby forest.
nagrać bez chęci, to mi się nie opłaca. Bo to będzie wygląda <laughs> jak gówno.
Billowing clouds of smoke pose a serious health risk to anyone nearby.
I myślę, że skończę tego Frostpunka, to wtedy dopiero zacznę sobie
At this time, all citizens in the affected area are instructed to immediately move to a safe distance until the situation is under control.
Crusader Kings trójkę robić. No bo tak to trzy gry to nie ma sensu, wolę już z SimCity prowadzić, bo mi się to naprawdę bardzo dobrze prowadzi. I prowadzić tego Frostpunka. I tak mi się wydaje, że będzie najlepiej dla każdego. A w szczególności tam dla was. Się jakoś to będzie spoko oglądało, bo będziemy mieć regularnie wtedy te dwie gry, powiedzmy. No i chyba lepiej coś regularnie oglądać niż tak jak z tą Fifą, że po prostu nastukałem 3 odcinki w 3 dni i teraz no przez tydzień nic nie będzie, tak? A wam się to będzie o wiele lepiej tak oglądać. Tutaj dam te szeregowe. Tutaj dam już te. I tutaj też te. Tu już trzeba jakiś park wydać. By mają tutaj zadowolenie, bo tu tych parków nasrałem w tej dzielnicy. Co się dzieje? Unieszczęśliwienie, niestabilne usługi. Aha. Ty, no właśnie. Urząd poczty damy. Tutaj. Dobra, i internet. Ale na internet, przynajmniej ja już skorzystam z wieży telekomunikacyjnej i farmy serwerów. To też sobie odblokuję i to też. Te wszystkie usługowe już będziemy mieli. Farma serwerów. Duże pokłady czystej mocy, olbrzymie wsparcie przepływową sieci. I zrobimy to tutaj.
Wieża telekomunikacyjna. Damy ją tutaj. I pasmo satelitarne. Rozrywka, wydajność sieci i atrakcyjność całego miasta się zwiększy. Niech będzie tu. I fajnie się to nam rozprzestrzeniło na całe miasto. Super. Na te budynki tak muszę chyba usunąć, tak? No oczywiście, że tak. Dobra. Powinno być już lepiej. I zrobimy przymiarki pod te tereny takie wiejskie. Dobra, coś takiego. Niech to będzie takie coś. Gdzie kupimy sobie jeszcze ten teren i tu porobimy te tartaki. Dobra. A tutaj zrobimy takie tereny wiejskie. Bardzo wiejskie. Raczej takie przydrożne dosyć, można by powiedzieć. To będzie coś takiego po prostu.
Później tam dodam te uliczki, na razie po prostu chcę sobie tutaj zaznaczyć te tereny jako te takie tereny typowo wiejskie, że tak to powiem. Właśnie do tych farm. I też jeszcze może pocisnąć. I dobra. Tutaj jeszcze usunę te 2, 3... No chyba z 5 domków usunąłem. Nie no, cały czas mnie wkurza to, że tu są te braki siły roboczej, ale po prostu mi popyt na to nie leci. Co ja mam z tym zrobić przez to? No już chyba naprawdę nic. Tu też domki bym mógł porobić. Porobię. Niech będzie. Tu jeszcze jakieś sklepy porobię. No ale no... Co to na dłuższą metę da, no jak oni się tu budować tak jakby nie chcą. No dobra. No ale co to jeszcze mam do... O, placówkę do... No niech będzie też tutaj. Bonito, bonito. Trochę cmentarza. Nie jest cmentarz, dobra. Co tu się dzieje się? Domki coś trzeba niszczyć, kurde. Dobra. No i myślę, że w tym odcinku to już chyba będzie wszystko. Jeszcze sobie usunę domki, tak jak mam w zwyczaju. W następnym odcinku na 100% będziemy tam te tereny pod przemysł rolniczy rozbudowywać. I myślę, że zajmiemy się już powoli infrastrukturą krytyczną, że tak to powiem. Nie wiem, czy to mogę tak to nazwać, ale chodzi mi o po prostu te budowa schronów, alarmów i tego typu, bo już powoli mamy miasto dosyć duże i tornada i to wszystko jest już wokół mnie, więc chciałbym się na tym skupić.
A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions. Please exercise caution if you must and try to stay off the streets until conditions improve.
Dokładnie to było chyba tutaj. Tak, tymczasowe małe schronienia, wieża dozoru pożarowego i ten
This has been a local public service announcement.
A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions.
duże... Wczesny system ostrzegania przed katastrofą, też by nam się przydało. I powoli już sobie jakoś rozplanować te rzeczy, żeby po prostu nasze miasto nagle nie oberwało jakoś ogromnie.
Please exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until conditions improve. This has been a local public service announcement.
Poprzez jakąś katastrofę.
That was truly superfluous. Masterful counterpart. You're listening to Second Moon Radio, the station of levitated taste.
Czemu to jest... Aha, to są Dobra.
Don't touch that dial.
And on to our main feature story. The commercial district is booming as the area is attracting more high-end stores, bringing the latest in luxury to our neighborhood. You can now shop for designer shoes while sipping a fancy local Jarva mate, or so my wife tells me. That's good for business and good for the community.
Thanks, Jim. We'll be back after this.
Może te rondo tutaj nie ma sensu jednak.
Industry in the region is on the rise, and when business is doing well, that floats our boats.
Zobaczmy. No ale to nie zmienia tego, że to autobusy będą stawać.
There's no sinking this boat, Glenda.
Więc... <laughs> Mam mały pomysł. Patrzcie. Przeniesiemy na chwilę budynek tutaj. Nie sugerujcie się tym, zaraz do tego wrócę. Ale mała droga. I zrobimy taki łuk. Tutaj. Tutaj. Sobie pójdzie w dół. To już do góry, tak? Na zero. I tu z powrotem. I zajezdnia autobusowa idzie wtedy tutaj. Mogę to przenieść? Nie, dobra. Dobra. Ale te autobusy i tak nie będą tutaj zjeżdżać, nie? Jest, czekaj. Dobra. I co? Teraz wszystko musi tędy? Mam nadzieję. No dobra, zobaczymy. Może się to naprawi. Ale ja już ten odcinek będę kończył. Widzimy się w kolejnym, który nagram zaraz. Do zobaczenia, cześć.